Cześć moi drodzy, z tej strony Sławek, tytułowy singiel z kanału Trójca Niekoniecznie Święta. Moi kochani, za nami cztery intensywne tygodnie Adwentu, czasu przygotowań do spotkania z narodzonym Zbawicielem. Kochani, o czym mówi nam tajemnica Bożego Narodzenia? Przede wszystkim o tym, że Jezus przychodzi narodzić się nie w pałacu naszej pychy, samowystarczalności, w pałacu Heroda, która jest symbolem właśnie takiej bezgrzeszności, prawości, perfekcjonizmu, ale właśnie w szopce, w tej ubogiej, nędznej szopce, która przedstawia sytuację naszego często serca, naszych grzechów. Właśnie tam pragnie się narodzić Jezus i przyjść do nas nie jako karzący Bóg, jako sędzia jedynie sprawiedliwy, ale właśnie jako małe, bezbronne dziecko. Jako małe, bezbronne dziecko, aby właśnie narodzić się w naszych sercach, abyśmy potrafili Go przyjąć właśnie jako e, małe dziecko, abyśmy nie musieli się Go więcej bać e, czy wstydzić się z powodu naszych grzechów. Kochani, pamiętajcie, że dla Boga jesteście kimś wyjątkowym i niepowtarzalnym. Wasze życie jest niepowtarzalne. Życzę wam, waszym bliskim, <clears throat> aby nowonarodzony Jezus rozpalał wasze serca jeszcze większą miłością, serdecznością, czułością, aby te serca były zdolne kochać bliźniego, naszych bliskich. Życzę wam pokoju serc przede wszystkim i radości z narodzenia Chrystusa w naszych sercach. Wszystkiego dobrego na te święta i na nadchodzący nowy rok. Wesołych świąt!
Cześć, witajcie, tutaj Maciej z Trójcy Niekoniecznie Świętej. Wiecie, że ten cudowny czas nadchodzi. Zostało nam kilkanaście godzin do tego pięknego, cudownego dnia, w którym narodził się Jezus Chrystus. Dlatego chciałbym złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Życzyć zdrowia, szczęścia i spokoju w te dni i na kolejne również. Spełnienia wszelakich marzeń, tych często skrytych, tych, które mamy gdzieś głęboko w sobie. To tylko Bóg o tym wie, żeby do każdego tego zadania, każdego tego celu wystarczyło nam sił, cierpliwości i wytrwałości. Jeśli nam trochę zabraknie, mieć obok siebie drugą osobę, która na pewno nam w tym wszystkim pomoże. Chciałbym Wam też podziękować za ten piękny rok, za ten trudny rok, bo sami wiecie, że nie mogliśmy się spotykać, nie mogliśmy tego nagrywać, ale Wy byliście z nami, wy oglądaliście, wy komentowaliście. Dawaliście nam natchnienie na to, że możemy coś więcej zrobić dla Was.
Na kolejny dwa tysiące dwudziesty pierwszy niech on będzie lepszy, niech on będzie inny niż dwa tysiące dwudziesty. Na pewno taki będzie. Tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Wesołych świąt. Z Panem Bogiem.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z tej strony ksiądz Andrzej, Trójca Niekoniecznie Święta. Wszystkim naszym widzom i subskrybentom na te święta życzymy przede wszystkim pokoju, aby ta mała dziecina, która się rodzi w waszych sercach, napełniła was wiarą, nadzieją i miłością. On jest wspaniały, bo potrafi dać radość, gdy jest smutno. On daje miłość, która jest większa niż cokolwiek innego. On daje nadzieję nawet wtedy, gdy sami w nią nie wierzymy. Dlatego życzę wam, żebyście każdego dnia dostrzegali, że Jezus żyje w waszych sercach, że tam jest dla Niego najpiękniejszy żłóbek, bo wy tam jesteście. I pamiętamy o was w waszej modlitwie. Pamiętajcie, każdego dnia bądźcie świadkami miłości i dawajcie drugiemu człowiekowi przede wszystkim Jezusa. Trzymajcie się, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.